Mamy towarzystwo. Pomożesz?
Przecież to chodzący brud. Nie to...
Nie musisz ich dotykać.
To zmienia postać rzeczy. Dobra, to do dzieła! Dostrzegam tu prawdziwy kur!
Przydałaby się pomoc.
A, rozumiem, dobra. Tylko...
Dzięki, że poświęciłeś tyle skarbów ze swojej torby.
Inaczej byś sobie nie poradził.
Tak, <laughs> z pewnością. Szlag. Dźwig chyba się zepsuł. Możesz to naprawić, nie? Czy tylko twój brat ma talent do takich rzeczy?
A z waszej dwójki tylko twój ojciec ma mięśnie?
Jeśli powiem tak, to potwierdzi się, że tylko Brok ma talent.
Ech. No, ruszajmy.
Czemu tak się dziś stresujesz?
Po prostu troszczę się o tych, którzy są mi bliscy. Dzięki temu omijają ich nieszczęścia.
Freya mnie nie skrzywdzi, a Jormunganda pewnie w ogóle nie zobaczymy. Zresztą on mnie lubi. Pożarł mnie tylko raz.
Starannie wymazałem ten fakt z pamięci.
No, jesteśmy. No i nie ma go.
A próbowałeś go wezwać?
Od razu zadaliśmy wróg.
Ale ja nie mówię o rogu.
Jormutejum! Senu!
Wcale nie dziwne.
Cii. Ładniej! Lukia! Fimbul Akata! Legjaferir! Żelazny las? Co to jest? Co to jest? Nic więcej nie powiesz? Nie będziemy cię już zatrzymywać.
Pogadane.
Ten las. Co to może znaczyć?
Że powinniśmy zostać w domu. Wracajmy.
Drzwi zamarzły. Może dam radę. Ugh!
Lepiej zostaw to mnie.
Jaki ty właściwie miałeś plan? Wparować do kręgu Rady Walkirii i liczyć, że Freya będzie w dobrym nastroju?
No, właśnie powiedziałeś mi, gdzie jej szukać, więc tak. Dokładnie tak zrobię.
Ach, kurwa! Nie mów Brokowi, że przekląłem. Jest nie do zniesienia, kiedy triumfuje.
Zrozum, Baldur chciał ją zabić. Nie mieliśmy wyboru.
Nie wiem, czy ona podziela to zdanie.
Nie zamierzam jej pytać. Zresztą strzały były od ciebie.
Masz całkowitą rację i dlatego tym mocniej apeluję, żeby tego nie robić. A!
Skialfa! Skialfa!
Wystarczy mi już emocji na ten dzień.
Nie ma opcji. Już tak blisko. Skialfa!
O nie. Może to jakiś znak.
Nie pękaj, złapię cię. Tym razem cię nie upuszczę.
Eee.
Dobra, to przejdź między światami.
Wiesz, że to tak nie działa. Chociaż dałbym się za to pokroić.
I co? Tak źle?
Mam wielką nadzieję, że nie będziemy musieli tego powtarzać.
Ech.
Mój sklep! Jeśli nie mogę cię zatrzymać, to zaczekam tu na ciebie. Mam tu sporo do naprawienia.
Jak chcesz.
Raczej tego nie zniszczę. Lepiej poszukam innej drogi.
Na pewno chcesz tam iść z grotem strzały, od której zginął jej syn?
Schowam go pod koszulą. Ten grot motywuje mnie, żeby być lepszym.
Motywuje cię narzędzie zbrodni? Serio?
Czuję się z nim odważniejszy. Czy jest w tym coś złego?
Owszem, jest. Jeśli łudzisz się przez to, że nakłonisz do czegokolwiek Freję.
Muszę spróbować. Byle do przodu.
Jesteś pewien, że to dobry pomysł? Nie masz żadnego planu!
Brok twierdzi, że niektórym służy chaos. Myślę, że coś w tym jest.
Ale jak to się ma do naszej sytuacji? To sprawa życia i śmierci.
A to Ragnarok! Nie możemy stać bezczynnie, a nie mamy innych opcji.
Nie mamy? Co powiesz na opcję przeżyć?
To co, którędy do rady? Jeśli będę się wspinał coraz wyżej i szedł przed siebie, to w końcu tam dotrę. Dobra, dźwiękokamień. Zablokowane. Muszę zniszczyć dźwiękoczuły materiał. No dobra, muszę trafić dźwiękokamień z innej strony.
Rety, gdyby ojciec mnie teraz widział, dostałby szału. Gdybyś mi ufał, nie musiałbym nic ukrywać. Jak mam ci ufać, jeśli kłamiesz? Hm, to właściwie słuszne pytanie. Może gdybyś mnie słuchał? Mógłbym powiedzieć to samo. W końcu od ciebie się tego nauczyłem. Alfa! Alfa! Wspinam się dalej. Co zrobiłaby mama? Czemu jej nie ufasz? Czemu mi nie powiesz?